Cześć, kochany.
Cześć.
Jak tam? Jezu, jak ładnie wyglądasz, tego.
Hej. Dziękuję, ty również.
No co tam? Boże.
No co, na wesele jedziesz?
No.
Mam dla ciebie coś ładnego, ale tak zrobimy teraz trochę inaczej, wyłagodzimy twój wizerunek trochę, co?
Nie, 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 ja nie chcę mnie łagodzić.
Tak, troszeczkę, delikatnie, ale chodź, tylko przymierzysz. Chodź, będzie
Ale to naprawdę
Ale jak?
dobrze, no, no.
to już? Tak na gorąco, szybko?
A biały kolor czy jaki?
Ja się... Siadaj, żyletka, bo żeby nie było, że wiesz, będzie.
Nie, tak. Chodź.
Szczerze mówiąc, więcej szyję, więcej projektuję. No wiadomo, na takie ciało jak ja ciężko, żeby coś kupić w Polsce. A więc zaczęłam i jakoś mi to wychodzi. Do tej czapeczki to akurat.
O Jezus.
Tak, idealnie.
Jak <laughs> Cruella Bella, ty jeszcze cię takiej fajki długiej brakuje.
Którą nogę chcesz rozporek?
No wiadomo, że tatu.
Gdzie masz tatuaż?
Tutaj.
Dokąd ma być?
Tak.
Nie utnę cię?
No nie, ja nie wiem. Dawaj dalej. Ja nie wiem, czy ja chcę dekolt.
A majtek ci nie przetnę?
Przecież dupę ci za... Ci będzie widać.
Chyba tobie widać w tych spodenkach.
Ty.
Pokaż, ja muszę się zobaczyć. Może jeszcze ciuteńkę.
Nie, no już nie, no co ty?
Czekaj jeszcze trochę, najwyżej się zaszyję.
Ty, no patrz, tobie pizdę widać w tych spodenkach. A ty mi mówisz,
Dawaj,
Nie, ale
ale zobacz, pokaż kawałek dupki.
jeszcze dekolt zrobimy. Dawaj, czekaj, czekaj, jeszcze trochę ten. No co nie?
Nie!
To mój projekt czy twój?
Naprawdę?
To się wykończy później i będzie git.
Mówisz?
No przecież jak nie będzie?
O.
A zejdź z tego.
To zejdź na dół.
No ale ja wolę być taka wysoka.
No to chcesz się zobaczyć, czy być wysoka jak żyrafa.
Jak żyletka moja.
Patrz, no jesteś wyższa ode mnie, ty.
A, to taki dekolt mam pójść na wesele?
No jak? Przecież to twój styl.
Rozciągnęłaś mi za bardzo.
Ty jesteś chora? Jak ja z dekoltami nie chodzę, to ty zawsze bimbały wywalasz. Aż tak mi wyciąłeś?
To jest do kościoła, kurde, idealne.
O, powiem ci. Co z tymi biurami?
Dawaj. Pajączek, żebyś się nie garbiła.
Ale będzie kino i ja.
O, i możesz iść.
I co? Czekaj, bo jeszcze cię nie widziałam.
Kura!
Ja jeszcze cię nie widziałam.
Kura!
Jest super.
Ja nie wierzę, nie? Co tu dużo opowiadać? Lubię się wyróżniać, lubię jak gdzieś wchodzę robić szum, zamieszanie, żeby ludzie po prostu powiedzieli wow. Nieważne, czy będzie wow na plus, czy na minus, ale ma być reakcja. No najgorzej chyba być bezbarwnym, bezpłciowym, nudnym. Pff, no nie, no to w ogóle nie wchodzi w grę. Pokaż.
Jest talia?
Jest talia.
Czekaj, bo jak kichniesz, to strzeli.
Jak kichnę, to mi zęby wylecą. No co ty na to?
No i będzie git. I tak możesz iść.
Mówisz?
No pewnie.
Ale coś mi z tym dekoltem tutaj nie bardzo.
No to nie będziemy go zakrywać piórami.
No talia jest, noga jest pokazana. I co? Plecy fajnie zrobione, dupsko odstaje. Wiesz, o co chodzi?
Dobrze?
No nie wiem.
Nie narzekaj, bo pójdziesz w calineczce.
Nie, <laughs> zelineczki w życiu nie ubiorę. No to chyba mamy to, co?
Tak trzeba iść na wesele.
Nie idź tą drogą.
Coś ty założyła.
No zajebiste, zobacz.
Jezus.
Ja zawsze chciałam mieć taką kieckę, wiesz.
I te buty.
No.
Obróć się.
I te buty.
No buty zajebiste, nie?